Javelin a ppk Pirat. Porównanie. Oczywiście porównanie dwóch przeciwpancernych pocisków kierowanych, tylko że PP-ków zupełnie od siebie innych. Tutaj jeśli chodzi o to, jak zostały one zaprojektowane, to oczywiście cel jest ten sam, wyeliminować ten pojazd opancerzony, czy też niekoniecznie pojazd, tylko niekiedy jakieś stanowisko wzmocnione, umocnione, ale zrealizowano to w różny sposób, ponieważ gdy mówimy o Javelinie, on miał być najlepszy, nie licząc się z kosztami. I no, tak wyszło. Ale jeśli chodzi o Pirata, to on miał być po pierwsze pepekiem tanim, żeby na przykład za jednego Javelina mieć 3, 4, a może nawet więcej piratów. Jego możliwości, zdolności są niższe i to wyjdzie w materiale. Tak samo na przykład jak typ naprowadzania na cel, ale no wynika to wprost z tego, że on ma być po prostu tani. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że pepeki mają zwalczać tylko czołgi. Jest cała masa, można powiedzieć większość sprzętu po przeciwnej stronie, który nie jest tak doskonale opancerzony, którego łatwiej porazić. No i nie zawsze można te setki tysięcy wydać na Javelina, jeśli na przykład możemy użyć do tego pirata. Dzięki temu pirat mógłby nasycić nasze oddziały, ponieważ uważam, że to nasycenie, jeśli chodzi o środki przeciwpancerne, jest zbyt małe, no ale to jest taki chyba powszechny konsensus, że jest ich po prostu za mało. No ale nie gadajmy, porównujmy. I jeśli chodzi o zasięg, to w przypadku pirata mamy 2,5 km, czyli może razić cele w odległości do 2,5 km. Natomiast w przypadku Javelina jest to ponad 4 km, 4,5, 4,750, więc tutaj jest zdecydowana przewaga po stronie Javelina, choćbyśmy nawet brali pod uwagę, że w polskich realiach 80 kilka procent użyć byłoby na dystansie do 1000-1500 metrów, ale pamiętajcie, że no, trzeba mieć w głowie, że tutaj jest przewaga po stronie no, nawet zasięgu, że możemy razić cele w odległości ponad 4 km. Ale trzeba mieć też w głowie, że te 2,5 km w przypadku pirata, no to jest ponad 90% spełnienie 90 ponad procent warunków, jakie mamy u siebie w Polsce. No raczej na te ponad 2,5 km raczej u nas nie ma miejsc, żeby to wykorzystać. Ale taka możliwość po stronie Javelina jest bardzo ważną zaletą, tak żebyście wiedzieli. Jeśli natomiast chodzi o sposób naprowadzania się, to tutaj jest bardzo duża różnica, coś co często wytyka się piratowi. Nie wiem dlaczego. Chcemy mieć środek, który ma być tani, no to jednak musimy jakieś ustępstwa zrobić i tutaj tym ustępstwem jest to, że pirat naprowadza się na punkt oświetlony laserem. No mamy specjalne urządzenie, którym oświetlamy cel Nie musi to trwać długo, to też nie musi wykonywać człowiek, od tego są bezzałogowce, żeby w bezpieczny sposób sobie wisząc w powietrzu mógł taki bezzałogowiec w tym momencie, kiedy trzeba oświetlić ten cel. Tylko że oczywiście to powoduje, że to może zostać wykryte, to może być niekiedy zagłuszone na przykład poprzez granaty aerozolowe. Pamiętajcie, że te granaty to nie są do końca granaty dymne, one mają w środku substancje, które nie tylko blokują światło widzialne, tak żebyście sobie zdawali z tego sprawę. Oczywiście to są ograniczenia, chociaż wiele osób nie widzi ich na przykład w Hellfire'ach, które mogą być naprowadzane, które są naprowadzane w taki sam sposób. Jeśli natomiast chodzi o Javelina, tutaj metoda naprowadzania jest inna, ponieważ po wykryciu celu oczywiście możemy użyć go wystrzel i zapomnij, czy też dalej kontynuować to namierzanie, ale tutaj ten javelin naprowadza się na ciepło. Tutaj mamy odpowiednią głowicę termalną i ten javelin lecący w kierunku celu, on może samodzielnie pilnować, żeby trafić w ten cel. Dzięki właśnie tej głowicy termalnej on wie, gdzie jest ten ciepły punkt. I to oznacza, że tutaj nie ma tak wysokiego ryzyka zagłuszenia, tutaj nie ma tak wysokiego ryzyka, że ktoś jednak musi, czy to bezzałogowiec, czy to jakiś człowiek z jakiejś odległości ten cel oświetlić. Nie wcale takiej małej, jak się niektórym wydaje. Tutaj on sam się na ten cel naprowadza, na ten punkt, ciepły punkt. Oczywiście w starszych wersjach Javelinów często, może nie często, ale dochodziło do tego, że on mógł troszkę się pomylić, ponieważ nie tylko czołg jest gorący, czy też nie tylko BW może być gorący. Może być jakiś nagrzany może być nagrzany samochód, może być nagrzany piasek, nadgrzana droga i on niekiedy nie trafiał w to, co chciano, żeby trafił. Nie mówiąc o tym, że gdy już trafił, to często dochodziło do tego, że trafiał na przykład w przedział napędowy, no tam jest jednak najcieplej. No i czołg nie został zupełnie wyeliminowany, chociaż został na bardzo długo zatrzymany. To znaczy on już nigdzie nie pojedzie, ponieważ ta głowica, jaka znajduje się w przypadku Javelina, jest bardzo silną, mocną głowicą. Więc mamy dwa podejścia do naprowadzania się na cel. Tańsze, ekonomiczniejsze, tak miało być w Piracie, jednak ten cel trzeba oświetlić i tutaj wiele osób, łoranysiu, dlaczego tak jest? Bo miało być tanio.
Dałoby się opracować coś takiego jak w Javelinie, no ale wtedy będzie drogo. No niestety, niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Myślę, że z czasem na przykład sztuczna inteligencja i inne tego typu rozwiązania też zostaną właśnie do PP-ków zaadaptowane i one nadal będą mieć głowice termalne, one nadal będą mogły samodzielnie się naprowadzać, ale właśnie ze wsparciem sztucznej inteligencji. Więc jeśli chodzi o to, to tutaj przewagę ma oczywiście Javelin, ponieważ jego możemy skierować w stronę, to znaczy namierzyć jakiś cel i on sobie z tym poradzi. W tych najnowszych wersjach o wiele skuteczniej niż wcześniej i on sobie z tym poradzi. No, nie mówiąc o tym, że w tych najnowszych wersjach tutaj bardzo dużo zmieniono i tutaj już nie ma tak dużego prawdopodobieństwa, że on gdzieś sobie zboczy na coś również nagrzanego, czy też gorącego. A jeśli chodzi o pirata, miało być tanio i jest tanio. Ten sposób namierzania, naprowadzania na cel po prostu jest tani. I nie musi być, jeszcze raz powtórzę, to jakiś gościu, czy też kobieta, który no, z odległości 2-3 kilometrów musi ryzykować, że ktoś go namierzy, kiedy on namierza, nakierowuje na cel. Może to być bezzałogowiec, może to być zrealizowane w o wiele skuteczniejszy sposób. Ale jeśli nie bralibyśmy pod uwagę kosztów, przewagę ma Javelin. Co tu jeszcze? Przebijalność. Jeśli chodzi o przebijalność, to oczywiście mamy głowice tandemowe. Tutaj pancerz reaktywny nie stanowi problemu, to znaczy stanowi problem, no ale problem, którego można pokonać. I w przypadku Pirata ta przebijalność to jest około ekwiwalent 550 mm stali. Nie tak mało, prawda? Tutaj większość BWP-ów, właściwie wszystkie, nie mają szans. Jeśli chodzi o czołgi, z boku to samo. A zaraz wspomnę też, że on ma możliwość uderzania z góry. Jeśli natomiast chodzi o Javelina, tutaj też pancerz reaktywny jest przez pierwszy człon pokonywany, a później mamy około 800 mm stali. Więc Javelin ma też większe możliwości, jeśli chodzi o przebijalność. Tylko że oba te systemy mają możliwość uderzenia bezpośredniego albo też uderzania z góry, z przewyższenia. Czyli żeby uderzyć z góry. Dlaczego z góry? <laughs> Ponieważ na przykład w przypadku czołgów one są tam prawie wszystkie gorzej opancerzone. I o ile z przodu jest to opancerzenie bardzo dobre, kadłub jest chroniony w miarę, o tyle strop, góra jest chroniona zawsze zdecydowanie gorzej, prawie zawsze. Więc i Pirat, i Javelin mogą uderzyć w sposób bezpośredni, albo też z przewyższenia, co oznacza, że 550 mm w przypadku pioruna też teoretycznie oznacza, że nie ma czołgu, no nie, 95%, 98% czołgów jest w stanie w ten sposób wyeliminować. I to jest bardzo ważna cecha, jeśli chodzi o Pirata, jeśli chodzi o Javelina. Podsumowując, oczywiście dwa typy pepeków. Pirat 2,5 km zasięgu, Javelin ponad 4,5. Pirat przebijalność 550 mm, Javelin 800. Sposób naprowadzania, oczywiście jeśli chodzi o skuteczność, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to w Javelinie jest to na wyższym poziomie, ale tutaj rozbijamy się o ekonomię, o pieniądze. 3-4-krotnie tańszy Pirat oznacza, że możemy ich użyć więcej, a co ważniejsze, możemy ich mieć więcej. Pamiętajcie, że nie zawsze naprzeciwko PPK stoi czołg. Najczęściej to nie jest czołg. I wtedy lepiej wydać mniej, niż wydać zdecydowanie więcej. No takie już prawidła, tak to już wygląda. Jeśli nie chcemy iść w drony, jeśli nie chcemy iść w kierunku bezzałogowców, to może pójdźmy właśnie w tą stronę tych pepeków większego nasycenia. I tak topowe pepeki, takie jak Javelin czy też Spike, też mają swoje miejsce. To nie jest tak, że Pirat ich w ogóle wypchnie. No nie. Javelin jest lepszym pepekiem, ale też jest zdecydowanie droższym pepekiem. I to można by dać jako podsumowanie, że wydajemy o wiele więcej i mamy większe możliwości. Tutaj wydajemy dużo, dużo mniej. No i liczymy się z tym, że są pewne ograniczenia, pewne mniejsze możliwości. I tutaj wiele osób się przyczepiło tego sposobu naprowadzania właśnie w przypadku Pirata i powtarza, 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 nie widząc, że no, jaka jest alternatywa? No może moskit, rozwinięcie Moskita. No ale trzeba znaleźć alternatywę, ponieważ jak nie Pirat, to coś na jego miejsce, czy to będą drony, czy inny pepek, ale my musimy nasze siły nasycić systemami przeciwpancernymi. No i ten materiał właśnie był po to, żeby Wam pokazać, że są różne typy rzeczy, którymi oddziaływujemy na stronę przeciwną. Niektóre są super, ekstra, najlepsze na świecie, ale są drogie. Inne są zdecydowanie tańsze, ale mają przez to mniejsze możliwości. I tu chodzi o to, żeby mieć i to, i to, i żeby zachować balans, żeby mieć wystarczające możliwości. I te topowe, i te na niższym, można powiedzieć, poziomie, ale na przykład w zdecydowanie większej ilości. I tutaj niestety niektórzy uważają, że my mamy nieograniczone zasoby i nas stać na nieograniczone pozyskanie właśnie na przykład javelinów. Bardzo bym <laughs> chciał, żeby tak to wyglądało, no ale to tak do końca niestety nie wygląda. Nie mówiąc o tym, że własny produkt z którym możemy robić co chcemy, produkować ile chcemy i wiemy, że nam nikt tego nie ograniczy. To też jest bardzo ważna sprawa. I akurat tutaj do Javelina nie piję, tylko do innego PPK. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że coś się z tego materiału dowiedzieliście. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.